Witajcie, chciałbym dzisiaj Wam zaprezentować, jakie ułożenie sztangi na plecach uważam, że jest optymalne do robienia przysiadu i dlaczego tak uważam. Usiądź sobie, Asia, najpierw na skrzyneczce, sprawdzimy sobie aktywność obręczy barkowej. Ręka przed siebie wyprostowana, tak? Pchaj do góry. Ok. Pchaj do tyłu. Dobrze. Pchaj do góry. Ok. Zrotuj do wewnątrz, prosty łokieć, przyciągaj do siebie. Ok. Rotacja do zewnątrz, do góry, do góry, do góry, do góry. W drugą stronę. Ok. Jak widzimy, wszystkie ruchy, które właśnie stestowałem, są aktywne. Siła mięśniowa w nich występuje, jest pełna. Sprawdzimy jeszcze sobie tutaj ruch w tył. Pchaj. Ok. I ruch w tył. Tak. Cały czworoboczny pleców oraz całe ramię jest aktywne. Teraz poproszę Asię, żeby ustawiła sobie sztangę bardzo nisko na plecach, poniżej grzebienia łopatki, tak jak zauważam na niektórych filmach, czy z zawodów, czy też z internetu, że taki typowy low bar to jest właśnie sztanga bardzo nisko i zobaczymy, co się później wydarzy. Załóż sobie, Asia, sztangę w taki sposób. Dokładnie tak. I na potrzeby tego testu oraz udowodnienia, czy też pokazania, dlaczego te ustawienie nie do końca jest optymalne, nie będziemy wykonywać nawet przysiadów. Asia sobie postoi tak 5-10 sekund w takiej pozycji. Zauważmy, że to jest tylko 40 kg. Oczywiście problem będzie się pogłębiał, jeżeli na sztandze będą dużo większe ciężary. Odkładamy sztangę, Asia. Ok, usiądź sobie na skrzyneczce. Sprawdzimy sobie aktywność mięśni po tym zabiegu. Rączka wyprostowana do góry, pchaj do góry. Jak widzicie, siły za dużo nie wkładam. Pchaj do tyłu. Również Asia robi co może, ale <laughs> wygrać się nie udaje. Pchaj do góry. Znowu. Oczywiście to jest po dopiero 5-7 sekundach trzymania samej sztangi bez wykonania jakiegokolwiek przysiadu, tak? Przyciągaj do siebie. No wyraźnie osłabaś w każdym z tych ruchów, ok? Teraz złap sztangę, proszę Ciebie, tak jak proponuję i jak Cię uczę zawsze, czyli nad łopatką, tak jest, w okolicach mięśnia nadgrzebieniowego na czworobocznym wstępującym. I utrzymuj tą pozycję przez 10 sekund również. Do sprawdzenia, tak jak już wcześniej powiedziałem, nie potrzebujemy robić samego przysiadu.
A spróbuj do tyłu też pojechać, bo robię cały czas do przodu.
Ok, myślę, że możesz odłożyć sztangę. Usiądź sobie na skrzyneczce.
Przód, tył.
Tak, rączka do góry, pchaj do góry. Jak widzicie, siła mięśniowa wróciła, pchaj do tyłu. No, myślę, że jest to zauważalne. Pchaj do góry. Ok.
Co się teraz wydarzyło, że siła mięśniowa nam wróciła? Otóż obniżanie wysokości sztangi na plecach uważam, że stosuje się dlatego, ponieważ daje, tak jak poprzednio rotacja zewnętrzna w stawie ramiennym przy wyciskaniu, pozorne uczucie stabilności, ponieważ obniżamy środek ciężkości, no ze względu na to, że sztanga znajduje się troszeczkę niżej, daje nam to poczucie większej stabilizacji, lepszego stania z tą sztangą. Jednakże ta sztanga wymusza na nas pracę mięśniową ku górze, tak? Czyli dążymy łopatką do elewacji ze względu na to, że ta sztanga się nam po prostu zsuwa z pleców, więc intencjonalnie chcemy ją ze sobą zatrzymać, więc pobudzamy obszar tutaj mięśnia czworobocznego wstępującego, co w konsekwencji wyłącza nam aktywność dolnych struktur, co w konsekwencji zmniejsza nam stabilizację centralną podczas samego wykonywania przysiadów. Dobrze? Czyli znowu zauważyłem tendencję do znajdowania pozornie lepszej pozycji stabilizacji kosztem długotrwałego, pogłębiającego się problemu ze względu na samo utrzymanie sztangi. No i nie muszę wspominać, że samo to trzymanie będzie znowu objawiało się dolegliwościami bólowymi w stawach łokciowych, oczywiście utratę stabilizacji centralnej, jak i obwodowej w konsekwencji, w zależności od tego, na jakich obciążeniach operujemy oraz jak często i jak często trenujemy oraz jaki długi staż treningowy posiadamy. Pozdrawiam.